Fantastyczne odczucie, sam na sam z własnymi w zasadzie myślami i, i kreska przy kresce. To z drugiej strony też uspokaja niezwykle. Dlaczego ja wybrałam rysunek jako taką główną, wiesz, formę wypowiedzi swojej, czy, czy główną technikę pracy? Dlatego, że może zachwycałam się swego czasu i tu cię zaskoczę, czarno-białą fotografią. Ona dla mnie ma taką siłę wyrazu, wymowę niezwykłą. Wiesz, cokolwiek banalnego zrobisz, to w czarno-białej fotografii właściwie wychodzi to, czego się nie zauważa normalnie w tej przestrzeni, z takim bogactwem, wiesz, nastroju wszystkiego. A fotografią parał się mój tato i on mnie zaraził pięknem czarno-białej fotografii. Założył Związek Polskich Artystów Fotografików w Poznaniu. To moja piękna mama. Tu jest moja piękna siostra, jako dziewczynka. Też to jestem ja, gdy byłam maleńka. To jest mój tato. Tak, i mama. Byłam w pracowni u niego zawsze i, i delektowałam się tymi pracami. I, i biegałam na wystawy fotografii czarno-białej. To mi się podobało. A później, wiesz, jak ten kolor wszedł wszędzie i każdy stał się artystą, <laughs> fotografikiem, no to kolor już nie działa tak na mnie. Może właśnie dlatego, że, że świat jest piękny, tak cudowny, że zdjęcie lepiej zrobić niż ja mam malować, bo są lepsi ode mnie. Przyroda to jest wiadomo, że ona jest ponad wszystko. Nieraz jest tak bajecznie piękny krajobraz, zachód słońca chociażby, że to odtworzone już jest kiczem jakby. Może dlatego ja pejzaży nie maluję.
Ja skończyłam Wyższą Szkołę Sztuk Pięknych w Poznaniu, ale uczelnia przydała się, bo no, wyrobiłam sobie odpowiedni stosunek do sztuki, myślenie, kontakty artystyczne, wymiana doświadczeń, myśli cudowna. Ale tak naprawdę ja wiele rzeczy już umiałam i wpadłam na trop, że można wszystko wyrażać. I właściwie dlaczego nie ołówkiem? Bardzo często pada pytanie, a dlaczego nie malujesz? Jakby to była podstawa sztuki, że tylko malarstwo się liczy. Nie, no, no, rysuję, bo to jest cudowna technika, niesamowita. Kreska przy kresce można stworzyć cudowne, cudowne skojarzenia. Tą pracę bardzo lubi Matylda, także dla niej zostawiam <laughs> skojarzenie z książki, którą sobie poczytałam. Rękopis znaleziony w Saragossie i ta ilustracja jej odpowiada. Jest też taka praca, to był tryptyk, a sweterek dla męża, bo ja nie umiem robić na drutach, tak, i żadnego sweterka bym nie <laughs> zrobiła, no więc przynajmniej w ten sposób <laughs> mogłam. Wydarzały się różne sytuacje, na przykład z tą pracą, ślady, gdzie nagle przyjaciele, przyjaźnie, działo się, a działo z tymi ludźmi dużo rzeczy i między mną a nimi też była jakaś interakcja. I wiesz, gesty rąk, biegnięcie do przodu, do tyłu, w bok, w różne sytuacje, wplątywanie tych osób. Więc jest tutaj mnóstwo stóp kroczących, mnóstwo dłoni w różnych gestach. Wiesz, mówi się, że oczy dużo mówią o człowieku, ale gesty rąk w danych momentach Też chcą coś powiedzieć. Mnóstwo stóp i wiesz, od lewego do prawego idące. Przez całe życie dokądś zmierzamy. Czy to gestami rąk, czy krokami, stopami, a też i myślami w górze. No i tylko pozostają nam gdzieś niezwykle wyraźne obrazy najkochańszych osób, a więc czy, czy przyjaciół. I tutaj no właśnie, trochę dzieci, trochę ja, e, przyjaźnie, twarze przyjaciół, które coś znaczyły w naszym życiu. Rodzi się pewien pomysł w głowie, nagle go widzę i później bardzo długo chodzę i pewne fragmenty sobie poprawiam. Tutaj bym zrobiła to tak albo tak, ale wiesz, to trzeba wziąć w końcu ten ołówek, ten kadr papieru i sobie naszkicować. I tak powstaje. I to jest pierwszy jakby zamysł. Później nagle w kompozycji mi coś pasuje, zrodzi się, że wolałabym daną myśl ubrać troszkę inaczej jednak. I to zmieniam, to, to jest naturalne, ale mniej więcej sens wypowiedzi zostaje. Teraz ja uczę też innych rysowania, postrzegania świata. No bo właściwie chodzimy po ziemi i nawet nie wiemy, jaki kolor ma kamień. A one są kolorowe niesamowicie. Nigdy nie byłam zwolennikiem, wiesz, jak nieraz studenci naśladowali swoich profesorów na akademii, mnie to irytowało, bo tworzyły się, wiesz, pracownie, w których wszystko wyglądało jednakowo. Nawet profesor <laughs> chyba nie życzyłby sobie, że, żeby pod niego robić wszystko. Jeżeli ktoś ma schematy w głowie i nie ma własnej wyobraźni, no to jest biedny, bo ja uważam, że bardzo fajnie czerpać wszystko to, co, czym pozwalają nam się bawić, prawda, w systemie takim, a nie innym. Natomiast warto mieć własny, własną wyobraźnię, własne przekonanie, że to, co robię, jest właśnie słuszne i dla mnie bardzo istotne. Nigdy nie będę robiła niczego, co nazywa się modne, bo inni tak chcą.
Wychowałam się w dużym mieście, więc zawsze, zawsze był ten tłum, te, ten beton, ten, ten hałas, a tutaj jest ta cudowna cisza, ta wspaniała rzeźkość powietrza, no i te widoki. W ogóle lasy tutejsze są fantastyczne. Ja się najlepiej czuję, jak jestem nie na ulicy w Szklarskiej, tylko w lesie. Czy to nad Czerwonym Potokiem, czy tutaj za oknem zaraz, przecież mam naprawdę las. W ogóle mam swoje miejsce. Jest takiej energii niezwykłej i drzewa, do których się przytulam, bo to jest cudowne. Pójść na chwilę ze swoimi problemami, usiąść na pniaku, przytulić się do drzewa, powdychać to powietrze, poobserwować przyrodę. A dużo się dzieje w lesie. To tak się wydaje, że nikogo nie ma przy nas, ale chwilę się siedzi od tych żuczków, robaczków, po, po większe nagle stworzonka przemykające. Cudnej. No i śpiew ptaków teraz, teraz wiosna. Fantazja. Szczególnie w dobie, kiedy ja tak walczę o zdrowie, to w lesie nabieram dużo sił. To wiem, że należy walczyć i nie dać się.